Do Chorwacji sobie tym gównem pojedź, to zobaczysz. Och Boże, ile razy taki komentarz dostałem. Chociaż głównie na TikToku, nie ukrywam, bo na YouTubie zawsze kulturka fajna, więc dla Was najfajniejsze i najdłuższe materiały wlatują. No więc co, jesteśmy w Chorwacji, koniec października, więc nie taki super gorący okres, ale i tak zapraszam Cię na krótkiego vloga z tego przejazdu. Na samym końcu opowiem, dlaczego ten przejazd odbyliśmy całkowicie za darmo, jak tak zrobić, ile nam się zeszło i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że całkiem ciekawy materiał, także nie przedłużając, ruszamy. No dobrze, mamy niedzielę, godzinę dwudziestą drugą pięćdziesiąt cztery, czyli jeszcze sześć minut do odjazdu. No i zobaczę, jak Tesla wymyśli trasę do Zadaru. Ja oczywiście to już sprawdzałem, ale pokażę Wam, jak się planuje i ile to też potrwa. No i super. Po samych superchargerach jedziemy. Bardzo, bardzo fajnie. Tesla zaplanowała pięć postojów, ale ja spróbuję dojechać na cztery. Po prostu ten tutaj ostatni, yy, albo ten w Słowenii przedłużymy chwilę, bo to jest dwanaście minut, to jest za krótko według mnie, żeby dokonać jakiegoś sensownego postoju. I spróbujemy sobie dojechać do, do Zadaru. No a właśnie te mniej więcej dziesięć, nawet pięć procent w Zadarze też jest supercharger, więc przed wyjazdem się na pewno podładuje do stu procent. Także Tesla szacuje pięć, ale my spróbujemy to zrobić w cztery przystanki. Szacowany czas dotarcia dwunasta pięćdziesiąt cztery. Wątpię, że tak szybko się uda dojechać, bo patrzę sobie na te przystanki trzynaście, szesnaście minut, dwanaście znowu. To jest trochę za krótko, szczególnie jadąc z psem. Realne przystanki wyjdą nam więcej, stąd właśnie uda się skrócić ilość ładowań do czterech. No ale sumaryczny czas przejazdu pewnie o jakieś pół godziny, czy nawet czterdzieści minut nam się wydłuży, co akurat nie jest żadnym problemem, bo i tak zameldowanie mamy troszkę później. No dobra, to widzimy się w takim razie w Gliwicach. Nie wziąłem mikrofonu, ale mam nadzieję, że będzie dobrze słychać. No nie lubię tego superchargera w Gliwicach, bo zawsze jak tutaj jestem, a jestem chyba trzeci albo czwarty raz, to zawsze ta galeria obok jest nieczynna. Albo jestem w niedzielę, albo jestem w nocy, tak jak teraz, bo jest godzina druga sześć. E, no, więc powinny być jakieś takie budki, jak przy Eko-Enach czasami są. Takie a la lobby. No, tak to wygląda. Jesteśmy sami na superchargerze. Tesla chyba pokazywała tam piętnaście szesnaście minut, ale komisyjnie postanowiliśmy, że się zdrzemniemy, bo trochę mnie, szczerze mówiąc, nuży. Moją żonę też, która jest drugim kierowcą dzisiaj, więc spędzimy tu pewnie jakieś trzydzieści czterdzieści minut i pewnie w związku z tym ominiemy ten kolejny supercharger pod Ostrawą. Także widzimy się w kolejnym meldunku. Chwilka przed godziną piątą, ładowanie numer dwa, tym razem w Brnie. No, tak pod Brnem można powiedzieć. To jest ciekawa sytuacja, bo kilka słupków starych V dwa I kilka V cztery. Jak widzicie, pusto, a pan z Junipera wybrał jednak V dwa. Jest wierny starym słupkom. No ja zdecydowanie tutaj wybrałem V cztery. Jedzie się bardzo dobrze, bardzo komfortowo, bardzo sobie cenię funkcję Continuous Autopilota, który mam dzięki Commanderowi. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, co to Commander, to e, tutaj macie teraz adnotację, e, gdzie opowiadam, o co chodzi. Jeżeli ktoś planuje robić trasy, to uważam, że jest to obowiązkowy zakup, chociażby właśnie dla tej jednej funkcji, em, która pozwala bardzo, bardzo wygodnie korzystać z autopilota bez konieczności wykupywania tego rozszerzonego autopilota za dziewiętnaście i pół tysiąca. No dobra, chwilkę się tu podładujemy, nawet nie patrzyłem ile, ale i tak trzeba trochę nogi rozprostować, bo na poprzednim postoju Archie nie miał okazji się przejść. No i lecimy dalej, jeszcze dwa ładowania przed nami. No i kolejny raz się ładujemy, tym razem we Wiedniu, V cztery eleganckie, także też szybki temat. Wstawię Wam też tutaj, już przy poprzednich trasach też już Wam wstawiałem, tylko dopiero teraz o tym mówię, screenshoty z Tessie. Tessie to jest taka fajna aplikacja, płatna niestety, która pokazuje dosyć dokładne statystyki, jeśli chodzi o trasy, więc jeśli lubisz dane, można sobie też eksportować, analizować nawet nachylenie terenu, temperatury i tak dalej. Dokładną ilość pobranej energii, nie tylko tę na jazdę, tylko całość, no to Tessie jest bardzo spoko opcją. Daję Wam też link mój polecający. To chyba jest jakiś czas tego Pro za darmo, żeby sobie po prostu sprawdzić, czy Wam to odpowiada, czy nie. Ja tak z Tessie korzystam raczej właśnie jak wiem, że coś będę nagrywał, będę potrzebował jakichś danych, to sobie to uruchamiam na miesiąc, a tak to nie mam włączonego, no bo to kosztuje około pięćdziesiąt złotych na miesiąc. Nie jest to do końca według mnie tego warte. Mając Commandera, dużo z tych rzeczy, które Tessie odczytuje, mogę sobie też odczytać w, z menu po prostu Commandera. Ale wspominam, bo do właśnie takich screenshotów, do statystyk chyba Tessie jest cały czas apką najlepszą. No i ja tego nie widzę, ale pokazuję Wam też, jak wygląda całkowite zużycie póki co z trasy. Tu chyba też chwilkę dłużej postoimy, żeby już zrobić tylko jedno ładowanie w Chorwacji, no i pojedziemy już na miejsce. Nie no, widać gołym okiem, że południe Europy. Kurtka zimowa, ale przynajmniej okulary. Mam powód, żeby założyć, bo jakieś słońce zobaczyłem pierwszy raz od kilku dni. Tam się ładujemy w tle w miejscowości Maribor, czyli już Słowenia. No i fajnie zlokalizowany suk, bo jest McDonald's, jest toaleta, a niestety nie zawsze to tak wygląda. Archie też szczęśliwy, bo dużo zielonego, żeby sobie pochodzić i zrobić siku. To jest nasz albo ostatni, albo przedostatni przystanek. Zobaczymy. Jeśli ostatni, to musielibyśmy tutaj dłużej postać, pewnie około czterdzieści minut. No i w sumie nie ukrywam, że przydałoby się, bo teraz znowu dłuższy odcinek mieliśmy jazdy, ale zobaczymy. Może piętnaście minut tu i piętnaście minut jeszcze raz już chyba na terenie Chorwacji, także dam Wam znać, jak to wygląda.
Cześć. Jak trasa, Archie? Nie wymiękasz? Dajesz radę, Archie? No więc jeszcze jedno ładowanie, głównie z myślą o naszym najmniejszym pasażerze, który się trochę, który się trochę zaczął upominać o jakiś krótki spacerek. E, też spoko położony e, suk, bo koło hotelu, koło restauracji, więc można coś zjeść. E, jedyny minus to taki, że musieliśmy zjechać jakieś dwa kilometry z trasy A jeden. E, I tak sobie <laughs> gadaliśmy właśnie po drodze z żoną, że to jest minus, że wszystkie ładowarki do tej pory mieliśmy po trasie. Chyba oprócz Gliwic, tam do Gliwic też trzeba kawałeczek zjechać, a to jest pierwsza, do której musieliśmy zjechać nieco dalej. No i na miejscu taka informacja, że przyszłego lata tutaj będzie więcej niż trzydzieści sześć superchargerów. E, znaczy nie wiem, czy tutaj, along A jeden Motorway, czyli albo tutaj, albo gdzieś jeszcze jakaś powstanie jedna stacja. Natomiast tutaj są trzy słupki, tam gdzie ja się podpiąłem. No a Wiata sugeruje, że jeszcze tych słupków tutaj też, e, dostawią. Ale chyba chodzi o to, że tutaj będzie więcej słupków i jeszcze jakaś jedna stacja zostanie też gdzieś wzdłuż A jeden otwarta. Także dosłownie na siku, na chwilę, no i już lecimy prosto dalej na miejsce, czyli do Zadaru. No dobrze, to jesteśmy na miejscu. Jeszcze się chwilkę pokręciliśmy w koło za jakimś sklepem, za jakimiś zakupami, czyli w sumie tysiąc trzysta trzydzieści sześć kilometrów, dwieście trzydzieści cztery i jedna dziesiąta kilowatogodziny pobrana, średnio sto siedemdziesiąt pięć i dwa watogodziny na kilometr, ale też te dane sobie tutaj w tym miejscu zestawiamy z tym, co pokazuje Tessie, no bo Tesla lubi, e, może nie tyle przekłamywać, co po prostu troszkę inaczej te dane podawać z użycia, nie biorąc pod uwagę niektórych mm, czynników, więc sobie porównamy, ile rzeczywiście tej energii zostało pobrane. No i zapraszam Was do jakiegoś ładniejszego miejsca na już takie pełne, e, podsumowanie tej podróży. No i właśnie tak to wyglądało. To jeszcze tak podsumowując, czas, koszty, gdybyśmy płacili na Superchargerze, liczba przystanków i coś jeszcze, o czym na pewno zapomniałem, więc dodaję tutaj. Sama trasa bardzo przyjemna, bardzo spokojna, bardzo też wygodna. E, nie ukrywam, że dużą tutaj rolę odegrał Commander, dzięki któremu mam, e, autopilota prawie tego jak rozszerzony, więc, e, też daję Wam linka do tego, jak Commander działa. Mam teraz zniżkę na Enhance, więc też możecie sobie takiego Commandera ogarnąć. Jeżeli jeździcie dużo w trasę Teslą albo planujecie, to te około tysiąc złotych, nawet chyba trochę mniej z tym kodem wyjdzie, to jest naprawdę must have. Możecie też polecić swoim znajomym Teslę, wystarczy, że trzy osoby sobie kupią Teslę, a to naprawdę nie jest tak ciężko, e, ogarnąć w cudzysłowie i już taki wyjazd, jak my robiliśmy, robicie całkowicie za darmożkę, więc naprawdę warto. A, jeszcze mała prywatna prośba w pierwszym przypiętym komentarzu. Jeżeli macie chwilkę, to przeczytajcie i jeżeli możecie, to zagłosujcie. W momencie, w którym to oglądacie, my już jesteśmy w trasie powrotnej, e, do Polski, więc tylko daję znać, że jutro w poniedziałek wyjątkowo E V Newsów nie będzie, no bo po prostu nie mam kiedy ich nagrać, ale nagram na pewno na kolejny poniedziałek, także dajcie łapę w górę, zostawcie suba, no i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Pozdro!